Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na nieco inne ciasto. Ciasto pieczone z całymi gruszkami. Zapraszam Was na filmik. Ok, jak zwykle przygotowałam sobie tutaj składniki potrzebne do mojego ciasta. I będą to 4 jajka, 200 g cukru, 300 g mąki pszennej, 200 g masła, opakowanie cukru wanilinowego, 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Potrzebować będę dwie duże gruszki. Tutaj przygotowałam już sobie taką zwykłą keksówkę. Wysmarowałam ją tłuszczem i posypałam bułką tartą. Bułką i tłuszczem pokryłam zarówno dno, jak i boki keksówki. Również nagrzewam piekarnik do temperatury 180 stopni Celsjusza. Do miski miksera wrzucam miękkie masło. Utrę je teraz wraz z cukrem i cukrem wanilinowym na gładką, puszystą masę. Do utartego masła dodawać teraz będę po jednym jajku i będę dalej miksowała na małych obrotach. Jeżeli zauważycie, że masa się Wam lekko rozwarstwi, nie przejmujcie się tym. Jak dodacie mąki, ciasto będzie miało właściwą konsystencję. Następnie do mojej maślanej masy przesieję mąkę wraz z proszkiem do pieczenia. I ciasto wymieszam za pomocą łyżki. I ciacho jest gotowe. Gotowe ciasto przełożę teraz do keksówki. Rozprowadzam je równo po keksówce. Następnie w ciasto upycham całe gruszki. Gruszki tylko umyłam i usunęłam z nich ogonki.
Myślę, że te dwie duże gruszki na moją formę wystarczą. Teraz ciasto wkładam do piekarnika i piekę do suchego patyczka. Ok, upieczone ciasto wyciągam z piekarnika. Moje piekło się w piekarniku godzinę 15. Sprawdzam podczas pieczenia, czy patyczek jest już suchy. Teraz ciasto zostawię w formie na 15 minut na kratce. Ok, ciasto wyjmuję teraz z formy i studzę na kratce. Jak widzicie, jest ono gotowe. Jak tylko będzie już chłodne, to pokażę Wam, jak wygląda ono w środku. Ok, ciasto już ostygło. Jest gotowe do krojenia. Jedyne, co mi pozostało, to jeszcze oprószyć je cukrem pudrem. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Jest troszeczkę inny. Zaraz je rozkroję i pokażę Wam, jak wygląda. Przekroję równo na środku, żeby było widać gruszkę w przekroju. Wygląda bardzo ciekawie, prawda? Myślę, że bardzo ładnie będzie prezentowało się na talerzu. Pachnie przepięknie, więc wiem, że będzie smakować naprawdę fajnie. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy spróbuję tego pysznego ciasta. Mam nadzieję, że z przepisu chętnie skorzystacie. Bardzo Wam go polecam. Dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną wspólnie czas. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. W tej chwili się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie! Pa!